Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Kontynuujemy kampanię patcha 9.1. Oczywiście uprzejmie przypominam, że wszystko to, co tutaj widzicie, jest wciąż na serwerze testowym, czyli nie jest to finalna wersja kampanii, którą ujrzymy, gdy patch będzie miał już swoją premierę. No dobra, ale czego tyczyć będzie się dzisiejsza kampania? Otóż okazuje się, że panowi Rohwesowi, który przede mną stoi, zaginął Fate Scribe. Czym jest Fate Scribe? Cóż, pan Rohwes jest na tyle miły, że nam to tłumaczy, mówiąc, że jest to jeden z najważniejszych atendantów, który służy arbitrowi. No i w sumie tyle o nim się dowiadujemy. Naszym zadaniem natomiast jest go odnaleźć gdzieś w Korfi, czyli lokacji, która warto zauważyć, że dostała w końcu swoją własną mapę przy okazji ostatniej aktualizacji PTR-a, dzięki czemu nie wygląda już tak, jak to widzieliście przy okazji odcinka poprzedniego. Nie ma więc co mitrężyć, nie ma co się opierdzielać, pora ruszyć w głąb tej lokacji, no i pokazać też wam ją po raz pierwszy, bo poprzednim razem jedynie rzuciłem na nią okiem, a teraz możecie przyjrzeć się jej uważniej. Jak widzicie, wygląda troszeczkę jak połączenie The Maw i Ardenweald, przy czym takiego wyssanego z energii Ardenweald. Podobają mi się jednak te drzewa. Gdyby takie drzewa rosły w Duskwood, to byłoby naprawdę przyjemnie. Okej. Nasz zaginiony Fate Scribe najprawdopodobniej daleko nie jest, biorąc pod uwagę, że znacznik pokazuje nam to oto miejsce. Musi więc gdzieś ukrywać się pod nami, zapewne w jakiejś jaskini, do której teraz powinienem się dostać. Jak się okazuje, jednak nie ma tutaj Fate Scribe'a, a zamiast tego jest tutaj jakiś Caretaker Katan, który również ma to samo zadanie co my, czyli poszukuje tego Fate Scribe'a. Znaleźliśmy miejsce, w którym najprawdopodobniej ten Fate Scribe się znajdował i najprawdopodobniej także przetrwał atak. Niestety nie można tego samego powiedzieć o jego służących. Naszym zadaniem natomiast będzie teraz udać się dalej na południe, gdzie uwięzieni są inni służący arbitra, trzeba więc ich uratować, no i poszukać trzeba także pozostałych śladów po naszym Fate Scribe'ie. Swoją drogą pierwszą poszlaką, jaką mamy po tym Fate Scribe'ie, jest ta wyrwana kartka, na której jedyne co udaje nam się rozczytać, to zdanie: komu można ufać. Cokolwiek to znaczy. No dobra, ruszajmy w takim razie dalej. Przybywamy do Seeker Quorum. Jest to miejscówka, w której ci Seekerzy i Fate Scribe'owie, czyli ogólnie wszyscy ci, którzy służyli arbitrowi, i znajdowali się w Korfi, odbywali swoje zebrania, czyli mieli swoje kworum właśnie, quorum. Nie wiem w sumie, jak to prawidłowo po polsku się nazywa. Grunt rzecz, że jak widzicie, znajdują się tutaj ci uwięzieni atendantowi, którzy nie wiedzieć czemu przez chwilę byli jeszcze do mnie wrogo <laughs> nastawieni po uwięzieniu. Podejrzewam, że to efekt właśnie tego, że znajdujemy się na serwerze testowym i nie wszystko jest jeszcze dopracowane. Ciekawe jednak, że mają oni już nagrane jakieś kwestie dialogowe. Dodatkowo przy jednym z tych Mawswornów znajdujemy dziwny artefakt. Artefakt, który być może zainteresuje naszych zleceniodawców. Dlatego teraz będziemy bili tych Mawswornów tak długo, aż zgromadzimy 4 takie artefakty. Warto odnotować, że ci atendanci nie są tutaj przetrzymywani tylko po to, by móc być przetrzymywanymi. Chodzi o to, że ci Mawsworni starają się ich torturować. I jak zresztą słyszeliście przed chwilą, niestety atendanci nie byli w stanie nic im powiedzieć, bo też nie wiedzą, gdzie ten Fate Scribe się znajduje. Dlaczego jest on taki ważny? No jak wspomnieliśmy na początku, jest to jeden z najważniejszych atendantów służących arbitrowi, więc możliwe, że jest on związany z tym, co skrywa Korfia. Bo jak wiemy, jakaś tajemnica z tą lokacją jest związana. Nie wiem dlaczego, ale coś sprawia, że nie ufam temu caretakerowi Kachtanowi. Być może wynika to z tego, że znalazłem kartkę papieru, w której było zapisane, komu można ufać, to raz, a dwa, że ma on jakiś dziwny sposób mówienia jak na atendanta, pokroju to nic więcej niż śmieci. Pierwszy raz spotykam się, żeby w ogóle atendanci w ten sposób ze sobą rozmawiali. No ale zdobyliśmy jakiś Axe of Storms, który według tego pana ma jakąkolwiek wartość, ale wciąż nie dla nas. Musimy szukać dalej. Po rozwaleniu naprawdę ogromnej ilości Mawswornów w końcu udaje mi się znaleźć coś, co ma jakieś znaczenie. Znajdujemy artefakt Fate Scribe Implement i jest to coś, co zainteresowało naszego zleceniodawcę. Ponadto udało mi się już uratować wszystkich atendantów, a to znaczy, że musimy skierować się dalej w głąb tego quorum, by poszukać poszlak odnośnie naszego zaginionego Fate Scribe'a. No i jesteśmy w miejscu, gdzie Fate Scribe powinien się znajdować. Mamy tutaj także jego dziennik, który no niestety
You should have fled when you had the chance.
jedyne co zrobił, to przywołał do nas pana Kizesza, czyli takiego mini-bossa, z którym musimy się uporać. Bardzo podoba mi się jego model, naprawdę. Te pancerze Mawswornów z patcha 9.1 są genialne. Szkoda, że gracz nie może takich zdobyć. W sensie może mieć podobne, ale nie dosłownie takie. Ten wygląda trochę jak Sauron z Władcy Pierścieni. Przynajmniej z filmu Władca Pierścieni, co nie? Szybko się z nim uporamy.
I wrócimy do poszukiwań. Na szczęście naszemu caretakerowi Kachtanowi nie stała się krzywda. Ciekawe, że typek go nie zaatakował w drodze tutaj. Podejrzane. Caretaker mówi, że dzięki temu, co tutaj znaleźliśmy, domyśla się, gdzie możemy znaleźć tego Fate Scribe'a i musimy udać się do Sanctuary of Guidance. Ponadto dowiedzieliśmy się, że wykorzystując ten przedmiot, który wcześniej znaleźliśmy, ten artefakt, który znajdował się przy którymś z tych Mawswornów, być może będziemy w stanie namierzyć położenie Fate Scribe'a. Dlatego też musimy teraz porzucić tę część Korfri i wrócić na północ, tam skąd przybyliśmy. Ciągle uważam, że ten caretaker Kachtan śmierdzi. Śmierdzi i uważam, że nie powinniśmy mu ufać, że zaraz wyjdzie jakiś zwrot akcji, że nie jest to wcale nasz sojusznik, a wręcz przeciwnie. Zaprzeczenie sojusznika zwane wrogiem. No dobra, znajdujemy się więc w Sanctuary of Guidance, które jak się okazuje jest atakowane przez istoty, które mieszkają pomiędzy światami, a przynajmniej pomiędzy światami Shadowlandsów. Dodatkowo dowiedzieliśmy się, że przedmiot, który wcześniej znaleźliśmy, działa w taki sposób, że jeżeli będziemy blisko naszego celu, naszego zaginionego Fate Scribe'a, to zacznie robić jakieś dźwięki. Dodatkowo znajdujemy martwego, a raczej zniszczonego niemalże protektora Richmata, który miał zadanie oczyścić to miejsce z wszelkiego zagrożenia, a z racji, że on już tego zrobić nie może, to my powinniśmy się tego podjąć. W międzyczasie szukając oczywiście drogi, którą podążał nasz zaginiony Fate Scribe. Pierwszą rzeczą, jaką sprawdzamy, jest ten oto ołtarzyk. Niestety, poza tym, że słyszymy, że ktoś kogoś znalazł, to niestety wiele więcej powiedzieć nie możemy. Fate Scribe Roch Kalo to jest właśnie ten pan, którego szukamy. I widzieliśmy, że gdzieś tam jest chyba. Dobra, drugi przedmiot, z którym wchodzimy w interakcję, jest tutaj. A, już rozumiem, po prostu jest nieco zbugowane i za każdym razem, jak znajdujemy przedmiot, to pojawia się wizja tego Fate Scribe'a, którego widzimy. No i ten mówi coś o jakimś swoim planie, że potrzebuje animy, no i ogólnie o iluzjach. Nie brzmi to zbyt dobrze, biorąc pod uwagę, że podejrzewam naszego przyjaciela Caretakera o zdradę, a że pewnie widzicie tytuł tego materiału, to domyślacie się, dlaczego jestem taki nastawiony na to, że za chwilę ktoś mnie zdradzi, coś się okaże nie tym, co myślimy, że jest. No bo jednak upiorni władcy są znani raczej z umiejętności ukrywania swoich prawdziwych oblicz, co nie? Grunt rzecz, że udało nam się pomścić śmierć tego strażnika, który nie zdołał oczyścić tego miejsca, a ja podchodzę do kolejnego ołtarzyka, który warto byłoby sprawdzić, a przy którym <laughs> leżała jakaś żab.
Jak się dowiadujemy z tej wizji, pan Fatescribe potrzebował jakiegoś zwoju z krypty, no i animy, żeby móc naładować magię. Jaką magię? Po co? Nie wiadomo. Wiadomo, że tam właśnie ruszył, modląc się, żeby nikt go nie znalazł. No ale skoro wiemy, dokąd ruszył, to pora ruszyć do tego samego miejsca. No dobra, jesteśmy tutaj, gdzie w teorii powinniśmy znaleźć kolejne ślady Fate Scribe'a i widzimy, że rzeczywiście są tu pozostałości po nim, czyli znów martwi atendanci i strażnicy tego miejsca, tej krypty. Caretaker Katan swoją drogą jeszcze się nas spytał, zastosowanie iluzji, by się ukryć, czy byłbyś w stanie uwierzyć w coś tak przebiegłego? No, coraz bardziej podejrzewam, że tak, że jestem w stanie w to uwierzyć i mam wrażenie, że bohater Azeroth jest debilem, bo mówię, wszystkie znaki na niebie i ziemi, wszystkie strzałki pokazują wprost na tego kolesia. Kolejne zadanie nazywa się Under the Illusion i pan Kachtan mówi, że ten Fate Scribe, tego szukamy, użył iluzji, żeby się ukryć i jedynym sposobem, żeby go wykryć, jest użycie tego przedmiotu, który wcześniej znaleźliśmy. No i teraz musimy tego przedmiotu użyć, by wyciągnąć go z tej iluzji właśnie. Ten przedmiot zniszczy wszystkie iluzje, ukazując nam pana Fate Scribe'a. Tutaj niestety jest niewielki błąd jeszcze w PTR-ze. No i tak jak podejrzewałem, jesteśmy właśnie zdradzani. Mówiłem, że to się wydarzy. Od samego początku było widać, że to będzie zdrada. I pojawia się pani w zasadzie Kijintresa, czyli pierwsza w historii World of Warcraft znana nam upiorna władczyni. Nie wiem, jak to nazwać, upiorna królowa. Cokolwiek, cokolwiek. Jak widzimy, niestety, z racji, że doprowadziliśmy tego upiornego władcę, upiorną władczynię do Fate Scribe'a, to ten zabiera ją ze sobą, a nam zostawia Azodiusa, czyli upiornego władcę z kolei, który ma się nami zająć. Trzeba więc rozprawić się z nimi to szybko. Podoba mi się ten nowy model Nathrezimów. Wyglądają jak coś, w czym gracz byłby w stanie w sumie pograć. Bez problemu na to by się dało nałożyć jakieś pancerze, gdyby oczywiście nie był taki wielki. I kto wie, może kiedyś, może za 20 dodatków doczekamy się grywalnych Nathrezimów. Wraz z pokonaniem Azodiusa zabieramy jego głowę, wykonując questa, którego dostaliśmy od naszej starej zleceniodawczyni. Natomiast samą głowę musimy zabrać do Bolvara Fordragona, by poinformować go o tym, że no niestety, ale chyba Fate Scribe'a nie znajdziemy i ten najważniejszy koleś w Korfi, ten, którego mieliśmy odnaleźć, bo nie przybył, został zabrany przez Nathrezimów, bo pomogliśmy Nathrezimom go odzyskać. Podoba mi się to, że Mimo wszystko, jeżeli ktoś się wczyta w questy, to od razu jest w stanie się domyślić, że ten caretaker jest Nathrezimem, bo widać w samym sposobie jego mówienia, że to nie jest prawdziwy attendant, bo ci attendanci mają zupełnie inny sposób porozumiewania się, więc tutaj wielki plus dla Blizzarda, że coś takiego udało im się zrobić. Druga rzecz, podoba mi się, że wykorzystali motyw tego, że Nathrezimowie mogą zamienić się w co tylko chcą, co czyni ich naprawdę niebezpiecznymi przeciwnikami. Dla kogo jednak Nathrezimowie zabrali tego Fate Scribe'a? Nie wiadomo na razie. Grunt rzecz, że Bolvar raczej nie będzie zbyt zadowolony. No i informacja o tym, że Nathrezimowie infiltrują Korfię, nie do końca go zadowala. Sam Bolvar uważa, że Nathrezimowie służą Jailerowi. Niestety trudno jest mu w to uwierzyć, biorąc pod uwagę, że przecież Nathrezimowie są częścią płonącego Legionu, a przynajmniej tak wierzyliśmy. UPIORNI WŁADCY są mistrzami infiltracji i iluzji. Nasze kowenanty muszą pozostać czujne. Nasz Fate Scribe zabrany. Modlę się, by mimo wszystko znalazł pocieszenie w tym mrocznym <laughs> miejscu. Tak też kończy się ten quest chain. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Postaram się może jutro albo pojutrze jakoś wrzucić kolejny, bo z tego co wiem jest dostępnych ich całkiem sporo. Poza oczywiście quest chainami, które znajdują się w samej Korfi, są też quest chainy, które wysyłają nas do innych krain. Jest także chyba jeden z Thrallem, więc będzie ciekawie. Ale w tym momencie ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i do usłyszenia już niebawem. Trzymajcie się ciepło. No i cześć.